Witam. ZR7. Jak widać, stary motocykl, ale powiem szczerze, w ładnym stanie. No ale tak, co nas interesuje? Rocznik bliżej nieznany, ale coś końcówka produkcji, bo już nie ma włącznika świateł. Przebieg. Teoretycznie 21 620 km. Teoretycznie. Co go do mnie sprowadza? Pracuję na dwa cylindry zewnętrzne. Czy wewnętrzne? Już nie wiem. Zewnętrzne. Wewnętrzne ruszają po jakimś czasie. Czyli co? Serwis silnika, gaźniki, zawory. No i temat taki, zaraz pokażę może. Troszeczkę lepiej, bo tak ciemno nie będzie widać. W jakim stanie są króćce. Gdzie te zewnętrzne naprawdę wyglądają jeszcze jak cię mogę, ale te wewnętrzne to po prostu jest jeden wielki dramat. Tak sobie popękane. Także na pewno są króćce do wymiany. Już mam zamówione nowe. Uszczelka pod dekelek też jest już zamówiona nowa. Co najbardziej śmieszne, tylko z oryginału jest osiągalne. O, tutaj dobrze widać. Tamten drugi, jak jest mocno popękany. Także co, troszeczkę trzeba porozbierać, wyciągnąć gaźniki, zdjąć dekelek. Wiadomo, świeczki, nie świeczki, filtry, wszystko zaraz przy okazji będzie do wymiany. Taki typowy serwis silnika, na koniec wiadomo, olej i tyle. No trzeba posprawdzać wszystko. Coś tu mi też klient jeszcze mówi, że któraś gwint pod świecę był nie jakiś tam kiepsko zrobiony, znaczy ktoś krzywo kiedyś świecę wkręcił. O! No ale póki co to zobaczymy później przy wymianie świec, co jak mówi, że po prawej jest ok, ale żeby na to zwrócić uwagę. Także na pewno zwrócę. Wyciągam gaźniczki, dekelki, nie dekelki, pokażę wszystko co jak to będzie. Mam nadzieję, że gaźniki, że to nie jest wina gaźniku, że one nie są gdzieś zasiedziałe w środku. Bo powiem naprawdę, motocykl bardzo ładnie wygląda. Nie wiem, ile to naprawdę, czy to może być taki przebieg, nie twierdzę, że nie. Jedynka z przodu to na pewno nie jest. Nawet po tarczach hamulcowych, po tym tarcze w oryginale zero rantu. Z tym, że zalane olejem wszystko, no bo uszczelniacze ciekną, ale nawet te lagi nie są poobijane, dlatego mówię, to może mieć taki przebieg. Póki co tego nie ruszamy tutaj, przodu nic, tarcz hamulcowych, uszczelniaczy na życzenie klienta, bo i przednia opona też już jest do wymiany. Tym mamy się zająć później ewentualnie, a póki co już nas interesuje tylko i wyłącznie silnik w tym sprzęcie. Także Bez hejtu, na życzenie klienta. To będzie robione w zimę. I tak motocykl nie będzie jeździł. Na razie mam ożywić silnik, żeby silnik działał jak najbardziej ok. Tylko się uszczelniacze leją, są hamulce zalane, to i tak będzie wszystko, całe klocki uszczelnienia, regeneracja zacisku, no będzie wszystko trzeba, bo te gumy wszystko będą, one już są sparciałe, czy sparciałe, spuchły od oleju. Także to będzie trzeba będzie wszystko powymieniać, także czym ja to zrobię teraz, czy za miesiąc, czy za dwa, bez znaczenia, bo i tak motocykl będzie stał, nie będzie jeżdżony. I tak trzeba będzie wszystko robić, a po prostu się rozchodzi o finanse, no wiadomo. Na dzień dzisiejszy właściciel mówi, że nie ma na to pieniędzy, robimy tylko silnik, ożywiamy, a tutaj już, aby same krótce uszczelka pod dekiel, to jest wydatek rzędu 1000 zł. Takie są dzisiaj ceny i niestety. Także robimy silniczek, rozbieram wszystko i zobaczymy. No mam nadzieję, że te gaźniki nie stoją, że to nie jest wina gaźników, bo <laughs> nie chciałbym ich wymieniać. Ale już miałem jakieś takie przypadki w ZR7 właśnie z małym przebiegiem. Zresztą nie tak dawno też robiłem, co to była CBF-ka, też z takim małym przebiegiem. Też przecież gaźniki musiałem wymienić, bo niestety zaśniedziały gdzieś w środku. A jeżeli jest taki przebieg, jest taka szansa. Ale zobaczymy. Rozbierzemy, zobaczymy, wrzucimy wszystko w myjkę i będzie widać. Mamy troszeczkę powyciągane. W jakim stanie są, to widać. Gaźniczki. Rozbiorę je, nawet tutaj góra, wszystko też widać, że choć pracują, przepustnice się podnoszą, no ale syf nieziemski. A co najciekawsze, proszę bardzo, króciec. Widać, że już przerwany był bardzo dawno i ktoś na tym jeździł. No ale z drugiej strony, wiedząc ile te krótce kosztują, to są później właśnie takie okazje takich motocykli. Tego ja osobiście nie lubię takimi motocyklami handlować, bo to już jest na tyle stare i leciwe i doprowadzić to do ładu i kultury, żeby paliło, chodziło, jeździło, było zgodne z wymogami bezpieczeństwa i tego, co mało wiele przewidywał producent, to często, gęsto trzeba wartość pojazdu włożyć. No ale tak bywa. Rozkręcamy dalej. Krótce sobie wyjmiemy później, jak dotrą nam nowe, bo 4 różne po numerach katalogowych. Rozbiorę gaźniczki, wrzucę w myjkę, wyciągnę dekel i jak to się mówi, sprawdzimy zaworki. Jeżeli będą zaworki, ok. Jeżeli to jest ten przebieg, który jest, dlatego się chcę dostać do zaworów, to tu nie powinno być nic do roboty. To tylko kontrola. To nam też troszeczkę potwierdzi, że czy to ma tyle przebiegu, czy nie ma. I łańcuch rozrządu sprawdzimy, w jakim jest stanie. I właśnie, czy ten przebieg jest aktualny. Czy to ma tyle przebiegu. To jest główny zamysł tego, żeby się dostać do zaworów, bo patrząc na przebieg, to tam nie powinno się zaglądać. Ale, jak to się mówi, zobaczymy.
Rozbieram gaźniczki, wrzucę je w myjkę, chyba że coś będzie w środku nie halo z tymi gaźnikami, no to pokażę. Ale jeżeli będzie te, to rozbieram i wrzucam je w myjkę, choć tam wstępnie muszę chociaż pędzlem je wypędzlować, żeby ten syf kurna najgorszy zszedł i... No ale zobaczymy, dobra.
Przy kolacji z rodziną albo przyjaciółmi.
Jak widać, gaźniczki prawie rozebrane.
Ma istotne znaczenie.
Takie czyste w środku i tak najpierw trzeba je wstępnie umyć. To samo tutaj.
Posiłków pokazują, że zasiadanie razem do stołu
Ale mniejsza o większość.
nie tylko obniża poziom stresu, poprawia samoocenę, pomaga nam nabrać nieco rzeczywistości, potrzebie kontaktu z innymi.
Dziurka tu, dwie dziurki tu. Pojazd zblokowany. I tak jest też w dokumentach, czyli nie był rozblokowany.
Wspólne posiłki w domu.
Teraz tak, żeby go rozblokować,
Morderstwa.
trzeba to powymieniać.
Dobry ojciec, mąż i syn był zamierzony w śmierć kilkuset pacjentów w różnych szpitalach. Anioła Śmierci gra Eddie Redmayne.
Nie wiem, muszę zobaczyć w swoich zapasach, czy nie będę miał takich. Muszę przejrzeć to wszystko. Możliwe, że będę posiadał takie przepustnice.
Była bardzo stresująca, ponieważ osobę.
I muszę dyszę sprawdzić, czy też nie będą inne w takim wypadku, bo mogą być, ale nie pamiętam akurat tego.
Sensację, mówi
Póki co to mówię, rozbieram wszystko, wrzucam najpierw tak wstępnie opłuczę i wrzucam w myjkę i niech to się wymyje dobrze.
W przekładzie i adaptacji Jakuba.
No i dobra, mamy porozbierane, pomierzone i tak powiem szczerze, łańcuch ok, łańcuch w porządku, naprawdę nie ma co narzekać, zostaje, nie będzie dotykany. Ale zaworki do regulacji. Także po mojemu to, co jest na liczniku, to nie jest jego. Ale to tylko moje zdanie. I tak, powinny być od 0,8 do 0,18. No teoretycznie w tolerancjach, ale maksymalnych. A to też nie za dobrze. Na dobrą sprawę to jeden, drugi, trzeci zostają. A te raz, dwa, trzy, cztery, pięć do poprawy. Te ciasne. Tu jest takie, nie mam akurat 0,9 i takie mi wychodziło 0,10, takie ciasne. 0,8 jest luźno. Jeżeli będę miał jakąś płytkę, skorygujemy minimalnie na jakieś 0,12, 0,14. Ten jest na dolnej granicy, ten na górnej. Też wypadałoby to skorygować. A te są za ciasne. Także to gwoli ścisłości, których mamy się nie dotykać zaworków, to są ok. Te są reszta Do poprawy, także co? Mamy rozrząd na znakach, tam jest EX, tu jest też na tym, to mi się wszystko idealnie, znaki mi się idealnie pokrywają, dlatego też to potwierdza, że łańcuch jest ok. Może to nie ma jakiegoś dużego nalotu, może 50, nie wiem, bo tak naprawdę ładnie to wygląda, ale zaworki niestety są do poprawy. I właśnie a najgorsze są najbardziej ciasno na tym trzecim cylindrze, gdzie właściciel mówi, że on najgorzej chodził. Raz, że ten króciec, druga sprawa zaworki. No, tak bywa. Dobra. Ja poblokuję se trytkami, normalnie poszczepiam łańcuchy tutaj, żeby się nie przestawiło, odpinam wałki, napinacz, wyciągam prawo w lewo, płyteczki pomierzymy i posprawdzam, co tam mam. Jak nie mam, to się zakupi nowe. I tak dzisiaj widzę, że tego nie skończę ze względu na gaźniki. No postaram się, nie mam właściwych tych przepustnic odblokowanych, ale jest sposób, żeby to tam pozaklejać, te otwory, tulejki powstawać, różne te, coś się postaram dopasować, dlatego tym się troszeczkę zejdzie, bo właścicielowi rozmawiałem i tak będę chciał też zrobić. No i tak, jak widać, poczyszczone wszystko, płytki wymienione, pomyte, odtłuszczone. Zaraz będę składał, skręcał, ale wiadomo, pierwsze co to jeszcze posprawdzamy luzy zaworowe, czy aby gdzieś się w obliczeniach nie machnąłem. Jak to mówię, lepiej 3 razy skontrolować, niż żeby coś było nie halo. Niech akurat wyschnie. Drugi temacik. O, tu jeszcze muszę podoczyszczać. Pozaklejałem te otworki klejem do klejenia silników. Kilkukrotnie tak robiłem. Trzyma. Leży to sobie od wczoraj, schnie, także teraz muszę to wypolerować, żeby było idealnie równo i gaźniki też już pomyte, poczyszczone. Czekają na przepustnicę. No, reszta kleju z wczoraj. No i tyle, zobaczymy. Będę to składał. Krótce też mam, wszystko mam, także składam już powolutku ten sprzęt do kupy. No ale chcę się zająć tu najpierw zaworami. Lejemy teraz olej na półpanewki, na zaworki. Skręcam wszystko odpowiednim momentem, posprawdzamy luzy zaworowe. Jak będzie wszystko ok, to dekielek, uszczelka jest oryginał. I tyle, no. Wkładamy, wymieniamy krótce, wkładamy gaźniki, podłączamy, synchronizujemy świeczki, wiadomo. I tyle. Tak żeby to ubywała ta praca.
No i dobra, luzy mamy posprawdzane, wszystko ok. Najluźniej nam wyszedł tutaj na trzecim ssący, tam 0,17. No tak akurat płytki pasowały tak so. Kręcić się łatwo, kręci. Także sprawdzamy jeszcze ustawienie rozrządu. Jak widać, jest idealnie na znaku. Tutaj musi się pokrywać z tym. Tu mamy EX zaznaczony, jest ok. A tam mamy IN zaznaczony, też jest ok. Dobra, wyjmujemy napinacz, zakładamy jeszcze nowy o-ring z oryginału. Dekielek, uszczelka już też leży z oryginału. Także zakładam to i co, wymieniam krótce, składam gaźniki. Aby jedna jedyna rzecz pokażę. Nowe krótce, kurna, bez o-ringów. Muszę jechać o-ringi dopasować. No trudno. Tylko to już najmniejszy problem, no ale dziwi mnie to bardzo, no ale tak to jest. Także wykręcam, składam to, tutaj zadeklujemy, oczywiście wszystko podokręcane momentem, odpowiednią siłą. Wrzucamy gaźniki, uruchamiamy. No dobra. Jak widać, wszystko popodpinane. Paliwko już podłączone. Trzeba wszystko powłączać. No i zobaczymy. Damy mu ssanie. I robimy pierwszy odpał. Zobaczymy, jak to pójdzie. To nam niepotrzebne. A, bieg. Teraz. Świeci na zielono, świeci. Dobra, niech se pochodzi. O, zaczyna żyć. Kolektory ciepłe się robią, bo nie jest źle. Zobaczymy. Dobra. Niech on się rozgrzeje, później pokażę, jak to wyszło. Jak widać, pojawia się i znika. Jak to co niektórzy mówią, może nieszczelność zaworów, może coś, nie wiadomo. Ale jest idealnie równiutko. Także Ładnie reaguje. Może chyba zostać. Że niech będzie. Akurat tam się rozgrzał dobrze. Warto teraz olej spuścić, zanim tutaj pokończę to wszystko. Znaczy mogę olej właśnie spuścić, a w międzyczasie pokończę wszystko. To też można wyłączyć. Odpinamy. No i tyle zasadniczo. Wymieniam olej, składam ten, znaczy no jeszcze klocki hamulcowe mam do założenia z tyłu, no to tam na spokojnie założę. A i dekelek do założenia tutaj. I tak mogę powiedzieć, że mam motocykl skończony. Pracuje fajnie, ładnie, na 4 cylindry. Także jest w porządku. A trzeba nim pojeździć teraz, zobaczyć, jak te odblokowanie poszło. Czy działa, czy nie działa. Czy na pewno będzie różnica, bo już nie raz, nie dwa to robiłem w tego typu sprzętach. Na pewno będzie ok. Także co? Pewnie aż na końcówkę, jak go poskładam, to tam coś jeszcze dogram, bo klocki, nie klocki, wiadomo, trzeba wymienić tyle, to właściciel będzie widział, czy że są nowe i tyle. Przy okazji płyn w tylnym hamulcu, przodu nie dotykam, bo tam jest wszystko do roboty, to myślę spokojnie w zimę robione. Tak się z właścicielem umawiałem, także tak ja to pozakładam, wszystko pokończę i z mojej strony będzie ten motocykl skończony. Jeszcze wiadomo, posprawdzam wszystko, trzeba by dziś, ale sucho jest, nie widać żadnych wycieków. Olej do wymiany w międzyczasie i tyle. Dobra, spuszczam olej. No i dobra, mamy ostatnie czynności przy kawce. Olej wymieniony, świeży, jak widać, zalany. Trzeba jeszcze odpalić i żeby zaciągnął. Ja wziąłem się za czyszczenie zacisku hamulcowego. Widać, ten tłoczek już wyczyszczony, wypolerowany. Aj. Został ten. Tamten był w takim samym stanie. Także co, czyszczę. Płyn już przygotowany do wymiany. Zaraz założymy. Klocki leżą. Tu są stare. No tam jeszcze resztkówka była, ale. Wiadomo, do wymiany. Także zaraz to wymieniam, składam wszystko. No i tyle, będę miał motocykl skończony. Ostatnie, tak jak mówię, ostatnie czynności, które tu robię przy tym motocyklu i oddajemy właścicielowi. No jak widać, motocykl na wybiegu, porobione, poskładane wszystko. Wszędzie sucho, szczelnie. Ładnie chodzi równo na 4 cylindry.
Tak, to co było widać, ten cały serwis silnika jest zrobiony. Do tego tylnie klocki hamulcowe nowe, płyn wymieniony, z tyłu na gotowo. Zostanie przednie zawieszenie z tych cieknących uszczelniaczy, zaciski też są pozalewane, no ale tak jak mówię, na życzenie klienta jest to odroczone w czasie ze względu na koszty, wiadomo. Różnie to bywa, tym bardziej w sezonie zimowym jak najbardziej można sobie to i tak jest wszystko do roboty, tak jest wszystko do roboty. Także powolutku kiedyś tam się to zrobi. Mówię, no tak się prezentuje motocykl. Tak chodzi, pali ładnie. Obroty trzyma, naprawdę, naprawdę w ładnym stanie jest ten motocykl. Także póki co ten motocykl kończę, biorę się za kolejny, także do następnego.